Paweł Wojciechowski kilkadziesiąt minut po tym, jak odebrał nagrodę dla najlepszego polskiego lekkoatlety, wygrałeś prestiżowy ranking Złote Kolce. To jest ogromne wyróżnienie, bo przede wszystkim podkreślmy, że w tak młodym wieku to wygrałeś, czyli no przede wszystkim duża przyszłość przed tobą, a już będąc młodzieżowcem zostałeś mistrzem świata i jak to Robert Korzeniowski na scenie przypomniał, on również 21 lat temu, kiedy zaczynał tą swoją wielką karierę, też wygrał Złote Kolce. To jest dla ciebie szczególny moment?
No na pewno, jest to szczególny moment, jeszcze tym bardziej dlatego, że jako pierwszy bydgoszczanin zdobyłem Złote Kolce, także cieszę się niezmiernie z tego powodu. No, co ja mogę powiedzieć? Jestem szczęśliwy i oby każdy sezon kończył się tak jak ten. Tylko trenować wtedy, tak?
Dziękowałeś wielu osobom na scenie. Kto tak najbardziej przyczynił się do tego, że dzisiaj jesteś w tym miejscu, w którym jesteś?
No myślę, że to mój dziadek ma tutaj największą zasługę i to jemu trzeba oddać największy hołd, bo gdyby nie...
Byłeś urwisem, rozumiem, jako mały chłopak i nie chciałeś trenować.
No tak. A dziadek był strasznie zapalonym sportowcem i zaszczepił we mnie to i dzisiaj mogę mu tylko i wyłącznie podziękować, bo to jest mój sposób na życie, to może nie sposób na życie, tylko to jest całe moje życie i stało się to dzięki dziadkowi, także wielkie dzięki.
A później trenerzy, tak? Trener Roman Dakiniewicz, czego cię nauczył?
Tak. No podstaw, nauczył mnie skoku o tyczce i to jest chyba <laughs> to.
<laughs> Co tutaj mamy?
Panie kolego, tu Paweł Wojciechowski, 11.
O, proszę, jak pięknie. Dobrze, ale wracamy do rozmowy. Trener Roman Dakiniewicz, podstawy skoku o tyczce, tak? Dużo spędzaliście czasu na wspólnych treningach.
Dużo czasu na rozmowach, na treningach i przez 10 lat od podstaw, od zera nauczył mnie skakać, także myślę, że to jest ta niezbędna wiedza, która dzisiaj procentuje i dzięki której mam tego takiego czuja tyczkarskiego. Z trenerem Michalskim.
No właśnie, bo trener Michalski mówi, że tak naprawdę on was trenuje, ale to i wy go uczycie na co dzień tego skoku o tyczce.
No tak.
Jak to wygląda? Po każdym skoku konsultujecie?
Po każdym skoku jest konsultacja i ta współpraca no kwitnie i wygląda bardzo dobrze. Myślę, że jeszcze kilka lat współpracy przed nami i kilka lat sukcesów, także ja jestem dobrej myśli i to, co trener mówi, tak jak trener mówi, my sami recenzujemy ten trening i sami...
To znaczy, że kiedyś chciałbyś być trenerem w przyszłości? Jeszcze dużo skakania przed tobą oczywiście.
Tak. Ja na pewno chciałbym być trenerem, pójść w ślady trenera Romana Dakiniewicza, który ma aż 16 pięciometrowców, co w Polsce jest niesamowitym wynikiem, bo następny trener ma ich chyba 4 albo 5, także Jeżeli ja będę miał kiedyś tylu tyczkarzy dobrych w przyszłości, to będzie to wielki sukces.
Nadajesz się do tego. Paweł, ale wróćmy jeszcze na chwilę do ciebie. Jeszcze rok, dwa lata temu mówiło się Paweł Wojciechowski, wielka nadzieja, pewnie na Rio de Janeiro, Igrzyska Olimpijskie, wtedy już będzie w takiej dyspozycji, no i w takim wieku, w którym można zdobywać złoty medal nawet olimpijski. A tu okazuje się, że Paweł Wojciechowski już w Daegu pokazał podczas Mistrzostw Świata, na co go stać, no i wyrasta na faworyta Igrzysk Olimpijskich w Londynie. Z taką łatką faworyta pewnie ciężej jest i przygotowywać się i skakać przed igrzyskami, ale i skakać na samych igrzyskach. Będziesz do tego przygotowany?
No na pewno jest ciężej, ale na tym polega praca, żeby z tym wszystkim się oswajać i jakoś ogarniać to wszystko. I myślę, że jeszcze jest rok czasu i do wszystkiego dojdziemy i ze wszystkim sobie poradzimy. Wspólnymi siłami razem z trenerem, z rodzicami, z moją dziewczyną i jeżeli ja sam będę tego chciał, to na pewno wszystko będzie w porządku.